Ma 22 lata i już stał się światową gwiazdą pokera. Dominik Pańka wygrał na turnieju PokerStars Carribean Adventure 1,4 miliona dolarów. Spotkaliśmy się z utalentowanym graczem, który opowiedział nam o swojej karierze i kulisach bahamskiego turnieju.
Dostałem się do tego turnieju z turnieju kwalifikacyjnego, który obejmował wpisowe na turniej, zakwaterowanie, jak i również drobne na pokrycie kosztów podróży. No i cóż, pojechałem po prostu po to, żeby zażyć trochę słońca i przy okazji sprawdzić się z najlepszymi graczami na świecie.
Postanowiliśmy zapytać naszego gościa, jak zaczęła się jego przygoda z rozgrywkami pokerowymi.
Właściwie znalazłem się w pokerze w ten sposób, że po prostu znajomy przedstawił mi tą grę na studiach jako grę. Po prostu wiedział, że my obaj lubiliśmy po prostu elementy rozgrywki, elementy rywalizacji w jakichkolwiek najróżniejszych grach, a poker stawał się coraz bardziej popularny wśród studentów czy młodych ludzi i w ten sposób mniej więcej zacząłem grać.
Finał stanowił prawdziwą ścieżkę zdrowia. 16 godzin, tyle czasu trzeba było utrzymać pełną koncentrację. Czy Dominik przygotowywał się jakoś specjalnie do turnieju?
Nie przygotowywałem się w jakiś specjalny sposób. Nawet byłem trochę niewyspany, prawdę mówiąc, przed finałową rozgrywką, finałowym dniem, bo spałem chyba tylko 4 godziny. Może nie ze stresu, ale po prostu ciężko było zasnąć, bo w głowie dużo się dzieje w takim momencie. I no cóż, po prostu starałem się pić dużo wody w trakcie rozgrywki, jeść jakieś energetyczne batony, które tam również były dostępne, ale no cóż, jest to tylko krótkotrwały wysiłek dla organizmu i na pewno organizm się mobilizuje w takim momencie.
Dominik Pańka wygląda na bardzo opanowanego. Czy tylko tacy zawodnicy są w stanie wyjść zwycięsko z pokerowych rozgrywek?
Oczywiście nie trzeba być tak spokojnym jak ja, natomiast są po prostu różni gracze. Ja może też nie jestem spokojny w normalnym życiu, natomiast przy pokerowym stole staram się zachować spokój i raczej ani nic nie zdradzać ruchami twarzy i po prostu skupiać się na rozdaniu. Natomiast po skończeniu rozdania mogę się jak najbardziej wyluzować i prowadzić sobie miłą rozmowę z zawodnikiem siedzącym obok.
Ale nie wszyscy są tak opanowani i próbują ukryć swoje emocje, uciekając się do różnych sposobów. Sam Dominik też znalazł patent na przeciwników.
Jeżeli chodzi o ukrywanie emocji, no to każdy gracz oczywiście stosuje troszkę inną taktykę. Jedni mają okulary ciemne, inni nie mają. Inni zakrywają się kapturami i jakimiś szalikami, żeby ukryć pulsowanie żył na szyi. Natomiast ja zdecydowałem się po prostu na okulary z tego względu, nie po to właśnie, żeby Nie wiem, popisywać się albo budować jakiś imidż przy stole, tylko z tego względu, że faktycznie o ile inne części ciała również zdradzają denerwujące się ręce czy coś. Ja nie jestem doświadczonym graczem w grach na żywo, więc po prostu byłem w stanie przyjąć jakąś w miarę stałą pozycję w trakcie rozgrywki, natomiast oczy oczywiście ciężko. Na przykład myślę, że widać zdecydowanie, jeżeli, może nie bardzo zdecydowanie, ale widać na przykład strach w oczach, jeżeli ma się słabą kartę, a widać znowu, nie wiem, wyluzowanie, kiedy ma się tą kartę mocną. Zwłaszcza, że miałem przeciwnika, z którym potem spotkałem się w rozgrywce 1 na 1, który właśnie ma taką taktykę, że po prostu patrzy się bardzo intensywnie na gracza, próbując wyczytać z niego jakiekolwiek ruchy i po prostu wzbudzając w ten sposób strach swoim bardzo skupionym, ostrym wzrokiem. Ja siedząc naprzeciwko niego i mając ciemne okulary, byłem na to niepodatny.
Przy stole pokerowym trzeba mieć szczęście, ale czy da się ten element zredukować na tyle, aby to umiejętności w pełni decydowały o rozgrywce?
Gracze starają się podkreślać, że szczęście może być zminimalizowane do zera. Prawda jest taka, że szczęście nie będzie zminimalizowane do zera, natomiast jeżeli gracz będzie konsekwentny i grał, raz mu nie wyjdzie, drugi, trzeci, ale wciąż będzie na przykład spokojnie podchodził do rozgrywki, nie będzie inwestował zbyt dużo w pojedynczą rozgrywkę, że po prostu nie spłuka się po 5 czy 10 turniejach, tylko na przykład będzie miał na tyle duży kapitał, który poświęca na grę w pokera, że każdy turniej będzie stanowił tylko dla niego mały ułamek tego całego jego kapitału, to będzie w stanie po prostu, nawet jeżeli nie będzie miał pecha przez wiele, wiele turniejów, to i tak w końcu on osiągnie dodatni wynik finansowy tak naprawdę.
Po ciężko wypracowanym sukcesie należy się zasłużony odpoczynek. Dlatego też Dominik Pańka nie zamierza się w najbliższym czasie przeforsowywać.
Ja nie jestem pracoholikiem i nie zamierzam jeździć teraz z turnieju na turniej, bo lubię sobie po prostu poprzebywać, spędzać czas w domu. Natomiast jak najbardziej będę planował kolejne turnieje pokerowe, bo no cóż, jest to bardzo dla mnie przyjemne, po prostu lubię grać w pokera i przy okazji można pozwiedzać. Liczę na kolejne sukcesy. Nie mam wielkich oczekiwań, ale chciałbym potwierdzić swoją wartość w kolejnych turniejach pokerowych.
I tych sukcesów życzymy i oby cały rok był taki jak jego początek. Wkrótce w tygodniku Przeglądu Sportowego szerszy tekst o pokerze na podstawie rozmowy z Dominikiem Pańką. Polecamy!